Cześć, cześć, z tej strony Franek i będzie taki tutaj, będę to grał dzisiaj, Super Hero Tycoon 2 Alpha, bo jeszcze ten, co w ogóle zrobił tą grę, on jeszcze tego nie dokończył, więc no. Dajcie łapki w górę sobie i dzwonki. Jakby coś, to mogę kiedyś zrobić moją własną grupę, albo nie wiem, serwer na Minecraft, ale tylko mój kolega i Oliwier mogą zagrać. Tak, i mogę zrobić moją własną grę, czy tam grupę na Roblox. Zobaczycie sobie. Uuu, no to Hulk. Kogo tu jeszcze mamy? Goku? Nie, nie wiem, kto to jest w ogóle. Chyba to był Goku, ale nie wiem. Superman. Sonic. Na serio, ja nie lubię Sonika. On ma gorsze gry niż ten Mario. A to jest Thor, no to będę grał jak Thor dzisiejszego odcinka. Dobra. Nikogo nie ma. Dobra. Jakoś może być. No dobra, jak to idzie? No dobra, idzie dobrze. Ja już chyba to szósty raz próbuję nakręcić ten odcinek, na serio, coś mam. Coś tu nie wychodzi mi. Ha. Znaczy. What? Co? Dobrze. Nieźle idzie. Dobra, 70 tych mam, dobrze. Oto teraz idę sobie tu. O, jest, jeszcze nie mam czasu, no to dobra. No to 315 już mam, proszę. Jest, dobra. O, co jest? <laughs> Dobra, idę do stówki tutaj. Dobra. Chociaż to działa normalnie, a wcześniejsze kilka tajkunów, co ja próbowałem, to w ogóle nic nie działało. No to widzicie, działa ten. Na szczęście. No to ja jestem jednak Thorem, a ja chciałem być na przykład Hulkiem albo Jokerem. A, ale dobra. Supermanem chciałbym być na przykład Deadpoolem. Goku i tych innych rzeczy dziwnych to ja w ogóle nie znam. Z tych Goku Universe, czy jak to się nazywa. Ale na przykład Soniciem bym na serio nie chciał być, bo ja w ogóle nie lubię Sonika. Ja bardziej lubię Mario gry. Czemu ogólnie Nintendo musieli dodać go do Super Smash Bros. Ultimate, jak to normalnie jest Mario postać? Znaczy Nintendo przecież Sonika nie stworzyli, tylko Sega.
Sega, ja was nie lubię. Proszę, nie oglądajcie tego odcinka. Na serio, bo ja nie lubię Sonic. Znaczy Sega i Sonika. A jak Nintendo to wy oglądacie, to ja lubię wasze gry. No, na serio lubię. Czemu bym akurat nie żart... Ja przecież nie żartuję. O, widzicie, mam młot. Przecież aż taki duży tor nie ma młot. Więc mniej więcej on ma dotąd, ale dobra. Coś ten tor... Poczekaj. A, nie mam tu żadnych innych tych. Nie ma tu żadnych innych graczy, żeby sobie stestować. Jakby coś to... No, będę pokazywał swoją twarz dopiero kiedy będę miał 1000 subskrypcji. I mogę dopiero moje koszulki, no, czapki, bluzy i jakieś tam inne rzeczy dawać na mój sklep. Co oczywiście kiedy będę miał 1000 subskrypcji, to dopiero będą te rzeczy. No. Ja szybko tak mówię dzisiaj. Znaczy w tym odcinku. Dobra, 1000, może mi się uda. 4000, nieźle. Jak wy oglądaliście już ten Minecraft, jak i Minecraft Survival 1, no to spoko. Jak widzieliście na tym pierwszym odcinku, Minecraft Survival powraca. No to widzicie, no to będę znowu grał Minecraft Survival. Jo, to wiecie. Dobra, dajcie łapki w górę po prostu. I dzwonki i te inne rzeczy, no. Subskrypcje. I na serio chcę mieć na tym kanale więcej subskrypcji. Więcej od Oliwiera. Jak Oliwier oglądasz ten odcinek, więc chcę mieć więcej od ciebie, okej? I na serio. O, 1500 tu będzie. Te światła tutaj w tym Roblox Obby coś mi tutaj psują rzeczy. O, widzicie teraz jakby ktoś tu przyszedł. Tu mam otwarte, zamknięte, otwarte, zamknięte, otwarte, zamknięte. Dobra, <laughs> przestanę już. <laughs> Dobra. <clears throat> Sorry. Dobra, mamy tu jeszcze jedną broń. Dobra. I co to jest? Co? O, pistolet? Przecież Thor nie używa pistoletu. A dobra, no. Hop, piu, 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 piu. Dobra, przestanę już. Na serio, bo straciłem kilka rzeczy już z tego. Kilka tych naboi. Poczekajcie chwilę. Tap. Dam ten drugi ten niechcąco tutaj.
Co daje ten pierwsza rzecz? Czekajcie. Ło. Nie jestem szybszy o wiele, ale dobra. Dobra, co my tu mamy teraz? Schody, ale jeszcze tego nie dokończyłem, no to poczekajcie chwilę. Jak dokończę to, to idę na górę i będę kończył odcinek za chwilę. Ale jeszcze nie. Creeper! Oh man, so we back in the mine, got our pickaxe swinging from side to side, side, side to side, nie no, przestanę już dzisiaj. Dobra. Dobra, teraz działa. Sorry na chwilę, bo coś się zepsuło. Dobra. Ale jak myślicie, co to będzie lepsze? Młot? Czy pokonać tego tutaj? Czy bardziej pistolet? Nie wiem, na serio. <laughs> Oglądasz ten filmik. Poczekajcie, napiszę mu na... Poczekajcie chwilę. Dobra, ale poczekajcie chwilę. Dobra, już napisałem coś. A, bo on jednak wyszedł, to niepotrzebnie to pisałem. Dajcie łapki w górę, suby i dzwonki. Nie no, przestanę już z tymi rzeczami. Już 8 minut trwa ten odcinek, to jest dobrze już? No dobrze. Dla mnie, a nie wiem, czy dobrze dla was. Jak lubicie takie 8-minutowe filmy, no to... No ten. Mój ulubiony youtuber to jest FGTV. Amerykański youtuber. Wiem. Amerykański youtuberzy akurat. Jeszcze Dream jest mój ulubiony i Mr. Beast. Bez przesady, kto by nie lubił Mr. Beast i Dreama. Jak wy nie lubicie, to no, musicie go lubić. Ich lubić, znaczy się. Dobra. Dobra. Teraz tam zobaczyć sobie, czy mam już dużo na... Aha, jeszcze nie mam. Ha? Co jest? Dobra. Poczekajcie, no to tu już będę może kończył odcinek. Poczekajcie, chwilę.
Albo jeszcze nie będę kończył, poczekajcie chwilę. Ja idę do tego bazy i normalnie będę strzelał, czy tam inne rzeczy, czy młotem będę atakował już go. Szykuj się na to. Tylko gdzie on jest? Tu. A. To ty? A, to nie on, dobra. A, bo tu jesteś, dobry. Cię zaatakuję za chwilę. Ha. Co chcesz? Co chcesz? Co chcesz? Haha. No dobra. I pistoletem go za chwilę zaatakuję i będzie koniec odcinka. Jakby coś, to byłeś na moim filmiku. A, dobra. Ktoś tam był na moim filmiku teraz? Nie? Poczekajcie i raz go zaatakuję młotem. Idę już tu. Hulka zaatakowałem. Thor kontra. Dobra, do następnego odcinka!